Ale się najadłem w tej restauracji, właśnie wyszedłem i wziąłem sobie na wynos Doritosy, pizzę, Coca-Colę, ale ja lubię jeść. Jeszcze mamy taką fajną pogodę, ładnie świeci słoneczko.
Mhm.
Ej, zaraz, tam widzę dziewczyny, przy basenie bawią się.
Oh yeah, impreza.
Uuu, wezmę tutaj, podejdę pod krzaczka i sobie zobaczę na lornetce. Ale się świetnie bawią. Jest dziewczyna pomarańczowa, K-pop Demon Hunters i mają jakąś balangę przy basenie. Ej, super. Dołączę do nich.
Ale super dziewczyny.
Może spytam się, czy chcą coś ode mnie zjeść. Mam takie fajne Doritosy do balangi, Coca-Colę. Dobra, idziemy, idziemy. Ale mi się na plecach wylało, bo zobaczcie, jakie mam szerokie plecy. <laughs> Kto lubi jeść, to klika łapeczkę. O, kliknijcie teraz łapeczkę w górę wszyscy. Hej dziewczyny, cześć. Cześć. Chciałbym się was spytać, może chcecie coś przekąsić? Chciałbym dołączyć do waszej imprezy. Mam tu fajne takie Doritosy, pizzę, kole.
O fu, my nie chcemy jeść, ale ty jesteś gruby.
Co? Ja gruby? Nie, ja tylko troszeczkę przytułem. No zobaczcie dziewczyny, możemy sobie otworzyć chipsy przy basenie, będzie super zabawa. I mam jeszcze więcej jedzenia, jakbyście były głodne, mam jeszcze parówki, mam jeszcze tutaj, o, naleśniki, mam jeszcze babeczki. <laughs> Tutaj jak postawię. Chodźcie no. No chodźcie tutaj, ej, zaraz, zaraz, gdzie moje babeczki? Ups, wszystkie zjadłem, przepraszam. <laughs> To mamy coś takiego steka, może dziewczyny chcecie, co wy na to?
To bierze steka.
Co? Nie chcecie nic jeść? Jak to? No zobaczcie, jak ja fajnie wyglądam. No zjedzmy razem, mam jeszcze... O, może to chcecie? Jest tutaj chlebek, masełko.
Nie, fu, grubasie, na pewno nie. Fu.
Co? Ej, one wyzwały mnie od grubasów i poszły sobie tam leżeć. No nie, serio? Nie chcą ze mną się tutaj na imprezce, a ja mam jedzenie na imprezce, zawsze jest jedzenie, słuchajcie. Zawsze mamy coś do jedzenia, nie? Jak to na imprezie bez jedzenia? A może by chciały to? Zobaczcie, mam taki fajny popcorn, ale na brzuchu mi. <laughs> Te normalnie szelki się nie mieszczą, patrzcie. Popcorn, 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 może ktoś chce popcorn, popcorn, woda, woda z popcornem, woda.
A ten dalej tutaj jest! No idź stąd, przecież ci
<laughs>
My
powiedziałyśmy, jesteś
Dziewczyny,
cię nie chcemy.
taki gruby!
dziewczyny, może chcecie popcorn? Mam taki fajny popcorn, wodę, hot dogi.
Mówiłyśmy, że nic nie chcemy od ciebie!
Nie. Idź sobie, grubasie, stąd.
Ej, zaraz, a, nawalam jest tutaj z wody. Ej, co wy robicie? A, rzuca we mnie, ała, ała, rzucają we mnie, a, dziewczyny, dziewczyny, a, już idę.
Nie chcemy cię tu.
O nie, przygoniły mnie balonami. No nie, one nie chcą ze mną na imprezie, bo jestem gruby. Ale dlaczego, widzowie? No słuchajcie, ja nie jestem aż taki mega gruby. No zobaczcie, no mam troszeczkę może grubszą rękę, brzuch, ale wkurzyłem się, wskoczyłem do basenu. Czekaj, czekaj. Uf, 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 uf. Idę, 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 idę. Wskoczę do basenu, posuń się. Pum!
Co on robi?
Wielki skok do basenu! Pum!
Uho! Ale to było wielkie pluśnięcie! Ale zaraz, zaraz, zrobiło się coś tu zielono.
Uuu.
Ups, przepraszam, to nie ja.
To tak śmierdzi tutaj!
To nie ja, to nie ja.
Co tu się dzieje?
No co, mam taki wielki zadek, zobaczcie, czekaj, płynę, płynę, bo ciężko mi się płynąć.
Idź stąd! Nie chcemy cię tu!
Poczekajcie, dziewczyny, próbuję wypłynąć. Patrzcie.
Co on robi?
O fu, o nie, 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 dziewczyny, nie róbcie mi nic.
Idź! Nie chcemy cię, tu już mówiłyśmy.
A! O nie, a, już idę, już idę, a, uciekam, o nie. O nie. O nie, dziewczyny mnie przegoniły. Wygoniły mnie z imprezy. No nie. A tak fajnie pływałem, no słuchajcie, oni nie lubią grubego. Wkurzyłem się. Jestem niezadowolony. Ja chciałem z nimi tam się pobawić, byśmy jedli sobie jedzenie, byśmy mieli tutaj popcorn i fajnie by było. Ale one nie chcą popcornu, widzicie? <laughs> Nikt mnie nie chce. Wiecie co, ja będę teraz cały czas jadł. Wziąłem sobie dużo jedzenia i właśnie się położyłem tutaj na chodniku i się opalam przy okazji. Zobaczcie, jaki mam wielki bebech. <laughs> Ale fajnie jest, wiecie? Bo mam jedzenie i wezmę sobie tutaj, usiadnę i tu będę jadł kurczaczka, hamburgera. Uuu, jaki dobry.
Ej ty, ej, halo, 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 co ty wyprawiasz?
Zaraz, zaraz.
Ile można żreć? Zobacz, jak ty wyglądasz.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co pan chce? O co chodzi?
Ja jestem trenerem, zobacz, jaki jestem umięśniony. Widzisz mnie? Popatrz.
Wow! Ale pan ma mięśnie, jakie fajne!
Zobacz, takie. I tak mogę tańczyć.
Wow!
Juhu, juhu.
Wow, ale pan ładnie wygląda. Ja niestety jestem gruby. Mnie nikt nie lubi, więc ja cały czas jem jedzenie. Tutaj chce pan się może poczęstować pizzą, mam pizzę, mam burgera.
Przestań gadać takie rzeczy. Każdy cię będzie lubił, tylko przestań tyle jeść. Zacznij od czegoś zdrowego.
No ale proszę pana, niech pan to powącha.
Proszę bardzo, tu jest jabłuszko.
Jest taki, no, taki dobry burger.
Wyrzuć to! Już nie chcę tego widzieć.
Co? To mam to wyrzucić? Dlaczego pan mi zabiera? A, czemu pan mi zabrał to? Dlaczego?
Masz jabłko, masz zacząć od jabłek, wytrenuję cię.
Ale ja mam tutaj... Co? Jabłko? O fuj, <laughs> jabłko jest niedobre.
Jakie tfu, tfu, tfu. Będziesz jadł zdrowe rzeczy, będziesz umięśniony. Jak pójdziesz ze mną na siłownię, to będziesz taki umięśniony, że jak następnym razem pójdziesz na basen, to wszystkie dziewczyny będą twoje, uwierz mi.
Co? Wszystkie moje dziewczyny będą, ale one nie pokochają grubaska. To co musimy zrobić, żeby dziewczyny mnie pokochały? Bo ja chciałbym, żeby one mnie lubiły i żeby mnie ze mną imprezy zrobiły, bo one mnie wygoniły. Jak mi pan pomoże, to będę to jadł.
Jak pójdziesz ze mną, to już nie będziesz grubaskiem, tylko będziesz umięśniony tak jak ja.
Dobrze, dobrze, tak, no to chodźmy. Gdzie mam iść, gdzie mam iść, gdzie mam iść?
Chodź, chodź ze mną, tutaj idziemy na siłownię, chodź się przebiegniemy, biegnij.
Okej, zostawiam to jedzenie i idziemy za trenerem. Może on mi pomoże. I wtedy dziewczyny, zobaczymy reakcję dziewczyn.
Huhu, będzie super, dobra, idziemy.
Biegaj tu po schodach szybko.
Wow, tu jest siłownia, ale wielkie ciężary, 150, o nie, 300, ja nie dam rady, to jest za ciężkie.
Zacznij od czegoś lżejszego. Najpierw biegamy szybko, możemy się tu pościgać.
Okej, a tu jest woda, a wodę mogę pić wodę?
No musisz pić wodę, woda jest najważniejsza.
Aha, woda jest najważniejsza, dobra, a kole nie, kole, jak tutaj mam taką kolę, o, tutaj kola.
Nie, woda i zdrowe jedzenie, tak jak jabłka na przykład.
Za to wyrzucę, dobra. Okej, no to woda w takim razie.
Tak, zaczynaj ćwiczyć na bieżni już.
Dobra, idę, włączam, okej.
Ja się popatrzę na technikę.
Pum, dobra, biegnę. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Szybciej!
Panie trenerze, ale jest ciężko.
Wiem, ale potrafisz to zrobić jeszcze szybciej.
Ła, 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 ła.
Co ty wyprawiasz? Ej, musisz uważać, no co ty?
O nie, nie dałem rady, panie trenerze. Ja nie mogę wstać.
Dawaj, nie poddawaj się.
Panie trenerze, pomóż mi, panie. Ja nie dam rady. To jest za ciężka bieżnia, no panie trenerze.
No dobra, dobra. Wstawaj, no przecież co jest z tobą? Zaraz będziesz skakał.
O, jest, dziękuję, wstałem, dobra. Jeszcze raz, ale to jest mega ciężkie, ta bieżnia jest taka szybka.
No i co z tego? Masz być chudziutki i masz być umięśniony, więc się przygotuj.
Panie trenerze, a jak będę ćwiczył i ćwiczył i ćwiczył, to ja się zmieszczę w tą koszulkę? O, tu mam taką nową koszulkę Smile Soul Team, to jest taka fajna koszulka halloweenowa i ona jeszcze świeci w ciemności.
Wow!
Ta koszulka świeci w ciemności i jak będzie noc, no to będzie fajnie będę w niej wyglądał. Ale panie trenerze, ja jestem gruby.
No pewnie, że się z nią wzniesisz.
Zmieszczę się?
Tak, zmieścisz się, tylko musisz ćwiczyć, musisz skakać, biegać.
Zmieszczę się? Oj, dobra. Okej, to damy radę, widzowie, wy też możecie mieć taką fajną koszulkę, zobaczcie, jest fajna koszulka i uwaga, jest jeszcze kubek świecący! Fajny kubek z nową grafiką, Smilandia i naszymi postaciami. Wpadajcie, sprawdzajcie, te rzeczy już czekają na was. To będzie super, jak się zmieszczę w koszulkę i im pokażę. Dobra, teraz jestem zmotywowany, wracam na bieżnię i biegam. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Biegaj, szybko, ło, raz. Później będziesz robił tak jak ja, patrz.
Szybko, wow, pan trener jak robi, patrz, ja pan trener jak skacze, dobra, ja tak spróbuję.
Ło, 3, 4,
Raz, dwa, trzy. Szybko, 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 szybko.
5.
Raz, dwa, trzy, biegnę, biegnę na tej bieżni, przyspieszamy.
Świetnie ci idzie, dajesz, dajesz, dobrze, pocisz się, tak jest, o to chodzi.
Tak jest, tak jest. O, ale jest ciężko, ale jest ciężko. Ale się spociłem, panie trenerze.
Dawaj, dawaj.
O, widzi pan, jak leci ze mnie pot. Ale się spociłem.
Czyli to działa, działa wszystko pięknie.
Normalnie się na maksa. Dobra, jeszcze raz. Okej, nie podam się, nie podam się. O, szybciej, szybciej.
Nie poddawaj się, tak jest, lecisz, lecisz.
Szybciej, raz. Pomacham rękami. Hu, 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 hu. Raz, dwa, trzy. Hu, hu, hu.
Masz tutaj worek ci postawię, proszę.
Dobra, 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 tutaj jeszcze ten. O, w ten worek pobiję. A, masz, ty worku.
Tak, dawaj go, dawaj, dobrze.
Nawalam, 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 nawalam w ten worek.
I pij wodę, pamiętaj o wodzie.
Dobra, dobra, woda, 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 woda. Dobra, biję, biję, woda. Pu, pu, pu. Nawalam, nawalam. Jest, dobra, ale się spociłem. Ej, nawalam.
Super ci idzie, tak jest, o to chodzi.
Szybko, szybko, jeszcze może coś tutaj, czekaj. Może skoczę jeszcze, czekaj, skoczę, skoczę, skoczę. Uwaga, uwaga. Raz, raz, raz. Dobrze, panie trenerze, dobrze, dobrze.
Dobrze, bardzo dobrze, podskoki. Tak jest, skoki są ważne, skaczemy.
<laughs> Jak skaczę.
Raz.
<laughs> I teraz na bieżnię, na bieżnię.
I kółeczka. I pajacyki robimy.
Szybko, szybko i teraz na bieżnię, i teraz na bieżnię, i teraz na bieżnię.
Raz. Hu.
Dobra, dobra. A pajacyki jeszcze, pajacyki, dobra, wow, ale pan trener. I pajacyki, raz, i dwa, i trzy, i cztery. Dobrze, dobrze, dobrze nam idzie, dobrze, panie trenerze, ale super się czuję, coraz to lepiej, jeszcze na bieżnię.
Pięknie.
Tak to chyba działa! Moje ciało, moje ciało, ej, stało się, już nie jestem taki gruby, zobacz, ej, mój brzuch się poprawił i klata się poprawiła, wow, ale fajnie, ej, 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 to już zaczyna działać, zobaczcie, teraz od razu lepiej wyglądam, panie trenerze, jak, dobrze?
Wow. No pewnie, super! Już wyglądasz ekstra.
Dobrze?
Możemy jeszcze trochę poćwiczyć tutaj. Masz na przykład do robienia brzuszków, tak.
Jeszcze. Aha, dobra, to teraz wow, wow, serio, dobra, no to ja teraz spróbuję, dobra, okej, okej, idę, idę.
Robi się to o tak. Dobra, próbuj.
I raz, i dwa, i trzy, bo ale jest ciężko, <laughs> i cztery, i sześć, i siedem, ej, dobra, tak to działa.
Uwaga. Super! Dawaj mocniej. Tak jest. Dajesz, ja ci Tak jest.
Yo, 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 już jestem prawie normalny, chudy, taki zwykły, ale ja chcę być umieśniony tak jak pan, ja chcę być umieśniony.
To pij więcej wody na pewno, masz.
I wrócę do dziewczyn, dobra, jeszcze woda. Okej, woda, woda. I wrócę do dziewczyn, słuchajcie, wrócimy tam na basen, tam gdzie są dziewczyny. O, widzę, jest jedna stoi. Ja tam wrócę i zobaczymy ich reakcję, co one na mnie powiedzą. Dobra, ale słuchaj, jeszcze idę teraz. Panie trenerze, co dalej, co dalej, co musimy?
Myślę, że możesz podnosić już takie większe nawet.
I ja cię kręcę. Dobra, no to zaczynamy 150, uwaga, uwaga.
Tak, uwaga, zobaczymy, czy będzie rekord.
Raz, ledwo dwa, trzy, cztery i 10, i 11, i 12.
Jest! Poszło! Ale ekstra.
Panie trenerze, widzi pan?
No pewnie, ale ci rosną mięśnie, jaką masz klatę.
Wow! Jak mi mięśnie, ale mi rosną. Ja cię kręcę, patrzcie.
Dawaj na większe.
Wow, ej, teraz mi bicki wystają. Klata, ręce, plecy, ulala. Ale panie trenerze, widzi pan, jak wyglądam? Ale super.
Wyglądasz super.
Dobra, teraz wchodzimy na ciężar 300. Let's go!
Dawaj.
Raz i dwa, panie trenerze, ale to ciężkie, panie trenerze.
Spokojnie, nic się nie bój, pomagam ci jak coś.
Dobrze, dobra, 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 let's go!
Dobra.
Szybko, widzowie, kliknijcie łapeczkę w górę, żebym był bardziej umieśniony i więcej dźwigał. Klikajcie teraz! 3, 2, 1 i dawaj, wyciskamy! Wow, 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 co się dzieje? Au! Patrz na to, yo!
Wow.
Panie trenerze, jak ja wyglądam, jakie plecy, jakie mięśnie, aż mi się koszulka porwała!
Udało ci się, wyglądasz teraz ekstra.
Wyglądam teraz super. Ej, normalnie aż mi koszulka się nie zmieści i ta moja zniknęła, bo nie wytrzymała takich mięśni. Teraz pójdę na basen i pokażę się dziewczynom. Jest pan najlepszym trenerem! Woohoo, Let's go, dziękuję, dziękuję. Dobrze, a teraz idę.
Dziękuję, powodzenia!
Papa, na razie, trzymaj się, dobra.
Pa, pa.
A teraz idziemy na basen, let's go. Zobaczmy, co one na to powiedzą. A to jestem ja. Pamiętacie, jak tutaj wyszedłem z tej restauracji? To było na początku. Tutaj wychodziłem z tej restauracji i teraz zobaczmy ich reakcję. Wyjdźmy jeszcze raz, tylko umięśnieni. Oh yeah. A tutaj wychodziłem wcześniej taki gruby, nie? No i teraz idziemy i teraz im pokażę, czy będą chciały się napić, czy może będą chciały tutaj jabłuszka. No to chodźmy. O, one są tam i imprezują, świetnie się bawią. To teraz wiecie co? Wyjdę z tą tacką. O, i teraz spytam się, czy nie chcą pizzy i Doritosów, bo wcześniej one nie chciały. No to zobaczmy. Hi, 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 ale to jest dobry plan.
Uuu, jedzenie, dziewczyny!
U, kto to? Hello?
O, zaraz, zaraz, co wy chcecie, dziewczyny? Co wy chcecie?
O!
O wy, ej, ej, co wy tu podchodzicie? Co wy chcecie?
Ja kocham pizzę i takich mięśniaków!
Co?
Co ty tu masz?
Chcecie pizzę? Chcecie Doritosy? Coca-Colę? Ej, zaraz, zaraz. Ja sobie przypominam, że wy wcześniej, dziewczyny, tego nie chciałyście.
Co? Ale jak to? O czym ty mówisz?
No...
Ja sobie nie przypominam.
Aha, aha, teraz nagle chcecie pizzę. Dobra, wiecie co? Pójdę się pokąpać, zostawcie mnie.
Co? My chcemy się z tobą kąpać!
Idziemy z tobą!
Pum, pum, woohoo, woohoo. Wysoko do góry skoczę, woohoo!
Patrz, jestem z
Uuu, jaki skok zrobił!
Pum, pum.
tobą!
O fuj, co tu tak śmierdzi? O fuj, dziewczyny, co wyście tu zrobiły? Jak tu śmierdzi?
To był taki grubasek!
Ale to nie my!
To nie wy? Aha. Dobra, wiecie co? Nie mam teraz czasu, idę się pochuśtać. Zostawcie mnie. No, pochuśtam się. Ej, co? Ej, zaraz, zaraz, one cały czas chcą być ze mną. Czemu, dziewczyny? Odejdźcie, idę sobie zjeść pizzę, haha, i Doritosy.
Czemu nie chcesz się z nami bawić? Ja uwielbiam pizzę!
Ej, patrzcie, jak za mną idą. <laughs> Jak one idą. <laughs> Ej, serio, dziewczyny, będziecie za mną cały czas szły XD. <laughs>
Pewnie!
Ty uciekasz!
Wiecie co? Wiecie co? To jest mój dom. Widzicie, to ja tutaj jem i tutaj nie przeszkadzam wam w ogóle tego, że ja tutaj jem i to jest moje mieszkanie. <laughs>
No, to możesz robić, co chcesz.
O, przebrałam się!
Ej, zaraz, zaraz.
Daj buzi!
Co to jest za... Ej, fuj, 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 weź te usta ode mnie.
Chodź!
Fuj, fuj, weź to zabieraj. Nie, ja nie będę się cał... Ej, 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 weźcie mnie, zostawcie. Jakie ona ma wielkie usta. Ej, co to jest? Wiecie co? Czy pamiętacie właśnie tego grubasa, który do was podszedł?
No tak, tak, pamiętamy.
Pamiętacie? Bo to byłem ja!
Co? To byłeś ty?
To byłeś ty?
Tak, to byłem ja, jak dziewczyny są w szoku, zobaczcie. O, jesteście zdziwione, co? Bardzo zdziwione, bo tym grubasem byłem ja! To ja byłem!
Jak to jest możliwe?
To ja byłem cały czas i pamiętajcie, patrzcie, tu po włosach to jestem ja, włosy miałem te same. I teraz kurzyliście mnie, a macie, puf, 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 a macie, a macie, a masz, a masz, a masz, a masz, spaduwa, bo, a macie, wypadł mi stąd, wypadł mi stąd, nie chcę się z wami trzymać.
Ej, co ty robisz? Uciekamy!
Idźcie stąd sobie, idźcie stąd sobie, nara, nara, patrzcie, ha, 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 uciekły, przejmuję ten cały basen, to to mój basen, widzowie, i zapraszam was na balangę, to tutaj razem zrobimy imprezę, widzowie, wow, i podskaczemy sobie tak wysoko, i wpadajcie tutaj na mój sklep po fajne poduszki i na moją grupę z Roblox, tutaj Smilestone Team, macie moją grupę Roblox oraz nową koszulkę, tutaj wam pokazuję, także wpadajcie, sprawdzajcie, Smilandia!